Boys, they're handsome and strong.
Moi kochani, witajcie, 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 witajcie. Buziolce, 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 witam Was, kochani, w najnowszym odcinku na moim kanale. I są to oczywiście Cenie Seintfortu, które obiecałam Wam, że się pojawią. Sezon drugi, odcinek trzeci. Nie wiem, ile, kochani, nagranie odcinka mi zajmie. No ale jak widzicie, przeszłam czterdzieści sześć procent historii. Czasami, aby zrozumieć teraźniejszość, trzeba poznać przeszłość. I na ten odcinek potrzebuję siedemdziesiąt diamentów, więc w sumie mam taki duży zapas. Ale już bez przedłużania będziemy grać i bardzo się z tego cieszę. Jesteśmy już, rozdział trzeci, Fioletowy kwiatek. Dobrze, kochani, i już bez przedłużania gramy. Fioletowy kwiatek. Mama Williama i Ante siedziała na ganku. Czyli znowu coś o Williamie i Ante. Dzieci usiadły wprost na ziemi, u jej nóg. Mam nadzieję, że muzyka jest odpowiedniej głośność. Myślę, że trochę jest za głośno. Dobra. Opowiesz jeszcze raz, mamo? Nie wiem, czy dam radę, słabo się czuję. Mama faktycznie nie wygląda za dobrze. Wygląda trochę, jakby była bliska, niestety, wiecie czego, kochani. No mamo! Daj spokój, ona źle się czuje. Wszystko dobrze, William, opowiem. Przez wiele wieków rządzi, porządziła potężna istota lasem. Ludzie nazywali ją faunem. Musi opowiadać. Faktycznie córka mi się nie podoba. Powinna dać mamie odpocząć. A trafił do nas, chociaż to dziecko, więc nie rozumie. Trafił do nas ze świata marzeń, gdzie też był królem. Mamo, jak wygląda świat marzeń? Nikt nie wie, na pewno, ale powiadają, że to przepiękne miejsce, spotykają się tam zagubione dusze. Opowiedz o faunie. O, faun miał wielką moc. Pewnie kolejna jakaś zjawa Seintforu, kochani. Mógł rządzić naturą i zwierzętami. Umiał leczyć. Leczyć? Tak, i nie tylko. William złapał matkę za rękę. Co z tobą? A ciebie on może uleczyć? William, nie opowiadaj głupstw. Hmm. Kto wie, czy faun miesza się e, teraz do życia ludzi. Ale zawsze był sprawiedliwy. Jeśli człowiek prosił go o pomoc, obowiązkowo mu pomagał. Wszyscy, a szczególnie zwierzęta, kochali fauna. Dzięki niemu w lesie i we wsi panował spokój. Czyli faun chyba nie był jakiś zły, chociaż po cieniach to nie wiadomo. Wszystkie żywe istoty zapomniały, czym jest przemoc, głód i choroba. Ach, ale by, by było cudownie, gdyby faun przyszedł do nas. Ładna ta An- Anety, wygl- Anety wygląda jak taka rusałka mała. Ładne ma takie włosy i zielone oczy.
Boże, ja przez kamień Lucyfera, e, przez tą historię mam teraz, nie mogę na zielone oczy patrzeć, nie? Mamo, to możliwe? Kto wie? <laughs> Martwi, ta mama naprawdę nie wygląda dobrze, biedna kobieta. Oh my god. Obudziłaś się cała spocona, to był sen. Minęło kilka nocy pełnych, podob- pełnych podobnych snów i z jakiegoś powodu napadały cię one lękiem. Boże, nie wzywaj Boga! <laughs> Nadaremno, próbując wziąć się w garść, zakryłaś twarz rękami i zamarłaś na kilka minut. Potem sk- skiełaś, yy, sięgnęłaś po fiolkę ze środkiem uspokajającym, która już zwyczajowo stała na szafce przy łóżku. To, to my mamy takie rzeczy w domu? Takie środki? <laughs> Ale lekarstwo wyleciało ci z rąk i tabletki potoczyły się po podłodze. O kurde. W sumie nie dziwię się, gdybym mieszkała w takim miejscu, też bym pewnie miała. Kto tu jest? Wyskoczyła z łóżka. Całe było zasłane fioletowymi kwiatami. Kto tu jest? Wezwać policję, poszukać poko- przeszukać pokój. Policja i tak nie przyjedzie na czas. Poszukajmy. Światło nie działało. Żarówka się paliła. Pod łóżkiem, w szafie za zasłonami nikogo nie było. Ale zatrzymałaś się wokoło okna. Przy drodze stał jeleń. Jeleń? Jak to jeleń? Jak jeleń mógł stać tak po prostu sobie przy drodze? Ale piękny! Ale ten jeleń jest piękny, kochani, ma takie piękne oczy. Jakby miał normalnie jakieś kule w środku śnieżne i jeszcze te poroże. Jakie... Wow! Nie napawa mnie lękiem, ten jeleń jest piękny. Ma jeszcze te wianki w tych, tych... Jakby na mnie patrzył. Nie bój się go, jelonki są... Odeszłaś na kilka kroków do tyłu. Chyba zwariowałam. Szybko znalazłaś swój kubek i patrzyłaś na jego dno. Mogli mi coś dosypać? Znów wróciłaś do okna. Jeleń wciąż... Je, jeleń wciąż tam był, wciąż obserwował twój dom. Ten jeleń naprawdę jest piękny, kochani. Nawet jeśli byłby straszny, to jest piękny. A! Podeszłaś do łóżka, zabrałaś wszystkie kwiaty i wyrzuciłaś je wprost przez okno. Jeleń pomału poruszył głową i niespiesznie poszedł dalej w stronę lasu. Magiczny jakby ten jeleń. Po rano obudziłaś się rozbita. Rozbita? Ja już jestem rozbita od pierwszego sezonu, pierwszego odcinka w tej historii. Znaczy bohaterka jest rozbita tymi wydarzeniami traumatycznymi. Wspomnienia minionej nocy przywołały nową falę strachu i rozpaczy, ale szybko obe-, ob-, odegnałaś wspomnienia. Przepraszam, nie umiem czytać. Och, muszę nakarmić zwierzęta missus Hill. Niechęt- I niechętnie wstała z pościeli i otworzyła szafę. Co włożyć? Uuu! I teraz jest moment, w którym jest moment na spłukiwanie się z diaksów. Strój pierwszy. Hmm. Nie podoba.
Kochani, chcecie teraz szczerej opinii, czy mniej szczerej? Szczerze? To tak średnio mi się podobają te stroje. Ale chyba najbardziej ten pierwszy. Tak, pierwszy wybieramy. Najbardziej mi się podoba. On chyba nie ma wpływu na historię. Drugi mi się w ogóle nie podobał, trzeci. Mm. Ładny jest nawet ten w sumie. Trochę taki według mnie do szkoły przesadzony, bo bluzka do pępka, dokąd, chyba że to jest dokąd idziesz. A nie, do, do szkoły nie idzie, do, do antykwariatu trzeba nakarmić zwierzęta. Niech się tym zajmie ktoś inny, ja cię nie puszczę. Co, dlaczego? Ja myślałam już, że czemuś tak ubrałaś. Mama poklepała kanapę obok siebie. Usiadłaś posłusznie. Patrz! Pokręci, przekręciła dźwięk w telewizorze i dało się słyszeć poważny głos spikerki. Megan White, David Walter i Bobby Turner to dzieci, które zaginęły podczas ubiegłego tygodnia. Szeryf Nixon odmówił komentowania szczegółów śledztwa, jednakże wzywa do ostrożności i przestrzegania godziny policyjnej. Czyli, kochani, nie jest dobrze, skoro szeryf nasila środki ostrożności i dzieci giną, znaczy, że coś musi się grubszego dziać. Znów zaczęły przepadać dzieci. No i co? Nie wolno mi teraz wcale wychodzić z domu? Sara, znam twój ból, znam twój ból, spokojnie. Wolno, ale nie samotnie. Dobrze, chodźmy razem. Jestem zajęta, poproś, żeby Derek je nakarmił. Mamo, mama czasem zachowuje się jak dziecko. No pewnie się po prostu martwi. Droga ostrożności. W słuchawce rozległ się sygnał. Tak? Cześć, moja mama tu... Opowiedziałaś o waszej rozmowie, potem dodałaś cicho, cicho i nerwowo. Nie mogę się przecież teraz siedzieć w domu. Hmm, mam pewien pomysł. Opowiadaj, pewnie, wy, pewnie na, na ten, na Hama się, w, w, jak to się nazywa? No wyjście z domu na, niele, na nielegalu bez zgody mamy. Zadzwoń do mojego ojca i odłóż słuchawkę. Co? What the fuck? Po co? I? Kiedy przedzwoni, niech odbierze twoja mama. Póki będą rozmawiać, może wymknąć się z domu. Aha. No cóż, na cichacza. Skąd wiesz, że... Zaufaj mi po prostu, a... Och, nie do... Niedobra. Zrobiłaś wszystko tak, jak radził Derek. Ciekawe, dlaczego akurat mama rozma- ma rozmawiać z tym... Mm, Nixonem tyle czasu, ale spoko. Po minucie zadzwonił telefon. Tak, o, szeryf! E, co się dzieje? Póki mama rozmawiała z Nixonem, narzuciłaś płaszcz i ostrożnie otworzyłaś drzwi wejściowe. Skrzyp. Kochanie, co to za hałas? Zamarłaś, trzymając półotwarte drzwi. To zwierzę, wiatr, skauci. To... Skauci to... No, e, wiatr.
To wiatr. Mama odkryła twój podstęp. Wiatr? Co ty mówisz? Mama wyjrzała na korytarz i zobaczyła cię w ubraniu, gotową uciec spod rodzicielskiego nadzoru. A, nie uwierzyła mi. Dobra, może jak powiem, że to... że to... że... Nie, nie wierzyłam w to, że, uwier... mo, że uwierzy, że to skauci, ale może. Sprzedają ciasteczka. Super, weź kilka sztuk. Pieniądze są na półeczce. No i ekstra. Wymknęłaś się na ulicę, póki mama była zajęta rozmową. Tu też na słupach wisiały ogłoszenia o zaginionych. Czyli tylko mi się wydaje, że na ulicy jest mniej dzieci? I mamy tą naszą tęczowy płaszczyk. Całe miasto jakby zastygło w oczekiwaniu, ale na co? Strach się bać. W sklepiku szybko nakarmiłaś zwierzęta i już chciałaś iść, gdy spojrzenie padło na obraz z fioletowymi kwiatami. Nie patrz tam! Nie patrz! One już dawno mnie prześladują. Co te kwiaty oznaczają? Podeszłaś do obrazu bliżej i spontanicznie postanowiłaś zdjąć go ze ściany. Yy... Lepiej nie robić takich rzeczy, jeszcze spadnie na ciebie albo klątwa się nasili. Oh my god. Pak- pakujemy się w kłopoty. Potem odwróciłaś ramę i na odwrocie ujrzałaś podpis Frederick White. Być może to jest po prostu autor tego obrazu. Ha, to on namalował obraz, czyli był kiedyś jego właścicielem. Tak czy inaczej, imię wydaje się mi się znajome. Sama tu jesteś? O, o, dorosły facet? Oh my god. Kim pan jest? Kim, gdzie missus Hill? Wyjechała do córki na parę tygodni. Wydawało się, że ta wiadomość nieco go zmartwiła. Twarz mu się wyciągnęła i posmutniała. Kim pan jest? Jej wuj, wnukiem. A kim ty jesteś? Wciąż nie wiem. To znaczy, że missus Hill już musi być naprawdę w dość... Yy, musi mieć córkę taką też w dobrym wieku, skoro jej wnuk już jest tak mocno dorosły. Chcesz ukraść ten obraz? E, nie, twoja babcia mi jakby, o ile faktycznie jesteś jej wnukiem, pozwoliła jakby kazać zająć się sklepem. Kazać, zajmować się sklepem. Ton miał poważny, yy, a skąd wiemy, że to... A, gra pewnie za, nie zaprogramowała tego, że jeszcze nie znamy jego imienia, spoko. Yy, poważny, a nawet grubiański to grubo... O Boże, pniomysł, jak, jak szukałam, co to jest grubiański, o matko. Ale gest, jakimś wskazywał dzieło sztuki, wyglądał na obojętny, a wzrok zaćmiony myślami. Zadałem pytanie, chcesz ukraść obrazy? Po co zdjęłaś go ze ściany? Yy, szczerze ci powiem, że ja nigdy, nigdy, nie wiem nawet jak w tej grze, Będzie, czy będzie mu zmuszony do tego, ale w prawdziwym życiu ja nigdy, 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 przenigdy niczego nie ukradłam i nie ukradnę, wiesz dlaczego? Bo ja się brzydzę takimi rzeczami. Kradzież jest zła. No chyba że ktoś kradnie, bo musi kraść, to wtedy gorzej. Na przykład kradnie, bo nie ma innego wyboru, to współczuję bardzo. Uważasz mnie za złodziejkę? Możesz mnie obszukać, jeśli nie dowierzasz. A może ty jesteś złodziejaszkiem? Co masz w kieszeni? Mm, nie, drugie aż tak chamsko nie będziemy. Mm, pierwsze. Ty tak po prostu pozwolisz, żebym cię dotykał? Podszedł całkiem blisko, a ty cofnęłaś się instynktownie. Ale nieznajomy minął cię, uśmiechnął się na widok twojej reakcji. Czego chcesz? Odwróciłaś się ku niemu i jego palce splotły się z twoimi. Nie dotykaj mnie, dziadzie! Lecz on tylko ostrożnie wyjął ci obraz z rąk i powiesił na miejsce. Nie mów missus Hill, że przychodziłem. Skoro to twoja babcia, to dlaczego mam jej nie mówić? Czyżby to jednak nie była twoja babcia? Nieznajomy wyszedł ze sklepiku. Na ulicy rozległ się dźwięk sil- silnika. Sorry, kochani, że ziewam, ale tak trochę... Warkot motoru oddalił się szybko, pozostawiając po sobie ci ciszę. Znów patrzyłaś na obraz. Z jakiegoś powodu wydaje mi się, że za wszystkimi moimi widzeniami stoją te kwiaty. Trzeba to wyjaśnić. No trzeba, trzeba. Zatrzymałaś się u wejścia, patrzyłaś na ściśniętą w dłoniach karteczkę. Co pani y, sobie życzy? O, to ta bibliotekarka. Mm, ja nie mogłabym pani po- powiedzieć, gdzie mogę znaleźć informacje o Frederiku White'cie? O, doskonały malarz. Y, zna go pani? Naturalnie, to najbardziej znany artysta w Saintforze. Proszę za ze mną. Przeszli, przeszłyście wzdłuż kilku rzędów i zatrzymałyście się przy jednym z regałów. Ale nie ma o nim zbyt wiele informacji. Proszę to wziąć. Dziękuję. Usiadłaś przy stole i otworzyłaś kilka książek. Ciekawe, o co o nim jest napisane. Żył w... Uwaga, kochani, kolejny raz nauka historii. Uwaga! Uuu! Yy, yy, w siedemnastym wieku. Ja, udało się. Oh, a rich bitch. Ja po prostu, kochani, ja nie wiem, ale czegoś, ja po prostu, <laughs> Boże, cieszę się z takich głupot, ale w sumie tak myślę sobie, że to dobrze, bo cieszyć się trzeba, kochani, lepiej się cieszyć niż się smucić, co nie? Frederick White cieszył się z powodzeniem wśród burżuli? Burżuckali? Przepraszam Was, kochani, nie, nie przeczytałam jakoś dobrze, nie umiem czytać. Jednakże z nieznanych przyczyn zrezygnował z pełnego sukcesów życia i osiedlił się wśród prostych ludzi, prowadzą, prowadzając ascetyczny styl życia. W pierwszym okresie twórczości a, y, tworzył głównie Portrety i malował architekturę, ale w ostatnich latach życia nie malował prawie wcale. Jedną z jego ostatnich prac był obraz Fioletowy Jad, wyobrażający czarny ciemiernik. Artysta zakończył życie śmiercią samobójczą w wieku dwudziestu siedmiu lat. Musiał naprawdę być nieszczęśliwy. Wszystkie samobójstwa, kochani, naruszają strefę życia i jest to okropne. Mhm. Mam nadzieję, że nigdy nie, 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 ten, nie będę świadkiem samobójstwa, chociaż ja i tak, nie, nie, ja po prostu samobójstwa to są straszne rzeczy. Ja myślę, że wszystko jest lepsze od, od samobójstwa, naprawdę. Wszystko może być w życiu beznadziejnie, ale je, każde rozwiązanie in, inne jest lepsze od samobójstwa. Trwa wszystko, tylko nie to już. Naprawdę chyba bardzo trzeba mieć przy, no, przy, wiecie, o co mi chodzi. Okła, odkłoniłaś się na oparcie fotela, patrząc na stół ze stosem książek. Co ja tu robię? Kontynuować poszukiwania wyjść. Mm, oczywiście, że kontynuować. Skoro już się angażujemy, to się angażujemy. pięćdziesiąt osiem. Wzrok padł na starą księgę ze zniszczoną okładką ściągniętą nitami. Cienie Seintfortu. Oh my g... Saint Fortu. Saint For... Saint For... Oh my g... O, aha, to się nazywa Cienie Seintfortu, a nie Seintfortu. Aha. No spoko. Yy, yy, ale kochani, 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 naprawdę znaleźliśmy coś, co się nazywa jak seria? To ja nie wierzę w to. Ja nie, nie no, książka z legendami? Może legenda o tym, co się dzieje z tym, z tym posranym miastem, z tym duchownym. Bez większego zainteresowania przekartkowałaś ją, strony zaszelestiały ci w rękach. Nie wróży to niczym dobrym, trzeba było tego nie robić. Potem jedna z nich powoli opadła i ujrzałaś nagłówek. Fioletowy kwiatek. Nie czytaj tego. Usadowiłaś się wygodniej i zaczęłaś czytać. Nie czytaj. Fioletowy kwiatek z dawien dawna był uważany za symbol śmierci. Oh my god. W sekrecie też było coś... Co, nie, coś, coś innego. Było, było coś takiego jak w sezon... W sezon drugi, odcinek ósmy. Boże, ja z sekretem mam coś takiego, że ja od razu wiem, kto w co, w którym odcinku. Po prostu obse-, obsesja. Sezon drugi, odcinek ósmy. Tam był coś takiego, że podczas Wielkiej Wojny Aniołów i Demonów, powiedział Dino, no to była informacja o ich świecie, że został, tam był taki czarny kwiatek i on się nazywał Czarny Obelisk i że on był symbolem nienawiści i sądu, coś takiego.
Okej, okej. To przynajmniej jest dowód na to, że e, jak poświęcam na coś dużo czasu, to jednak nie jestem takim głupkiem, który nic nie zapamiętuje, bo o dziwo, jak się próbuję uczyć do szkoły, to nic nie umiem, nic, nie umiem zapamiętać, nie umiem skupić nic, nic, nic. A jak już jest sekret, to już! <laughs> Za symbol śmierci wiedźmy przyzywały z jego pomocą demony i rzucały uroki na mężczyzn. Dlaczego akurat na mężczyzn, a nie na kobiety i dzieci? Kwiat uważa się za drogowskaz do świata marzeń. Świat marzeń? A to nie jest ten świat, o którym była mowa w, na początku odcinka, coś tam yy, o faunie? Legenda o nim przekazywała na jest z pokolenia na pokolenie. Po ziemi chodził nie jeden król, było ich wielu. I ludzie zwali ich faunami, bogami przybyłymi ze świata marzeń. Oh my god, to wszystko jest powiązane ze sobą. Fauny ze świata marzeń? O matko, o czym my w ogóle czytamy? Lecz ludzie nie chcieli bez końca być posłuszni i bóstwom i pragnęli rządzić sami. I wypowiedzieli faunom wojnę. Ludzie wypowiedzieli faunom wojnę, czyż tak? Ale mamy ładne paznokcie, teraz dopiero zauważyłam, ale <clears throat> skoro ludzie wypowiedzieli faunom wojnę i skoro to było na tyle znaczące wydarzenie w tej, właśnie tutaj w, w historii tej historii, wiem jak to brzmi, ale wiecie o co chodzi, że w tej historii jest kolejna historia w środku, to dlaczego nikt tego nie zapisał jako realny fakt, tylko znajduje się w legendach? No właśnie, bo pewnie było sporo niedowiarków, którzy nie zauważyli to na własne oczy, to nie wierzą w takie rzeczy ludzie. Walki trwały długo, lecz ostatecznie fauny zostały wyże... wyrzębione? Ostatni faun uciekł przed prześladowcami. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, co, co, co my... Aaa! Faun! A, a nie jest aż taki straszny. Trochę przypomina na dole jakby wilkołaka. Nie, on mnie nie, ja się go nie boję, chociaż te pazury bałabym się mieć blisko krtani. Bardziej mi przeraża Pisaeira. Kilka strzał, ale my god, nie wiem jak my te dwadzieścia diaksów pozwoli nam coś takiego. Kilka strzał wybiło mu się w plecy. Jedna przebiła go na wylot. Upadł na kolana, ściskając ze zgrzytymi, zgrzytem zęby i z jego ust wydostał się ryk bólu i zł- wściekłości. Nie wiem, czy ja tam nie słyszę tych ryków. Aaaa! Faun złapał jedną z przebijających go strzał, a potem jednym ruchem wyrwał pozostałe. Potem wstał na nogi, ale nie zdołał przejść nawet kilku kroków, gdy znów posypały się na niego pociski. Wrrr! Jego krzyk rozszedł się po okolicy. Natura oszalała. Ziemia zadrżała i pękała. Cała wieś rozbrzmiewała okrzykami zgrozy.
To nie było. Jeszcze ten dźwięk tego palącego się ognia naprawdę wprawia w nastrój momentu, kochani, wprawia w nastrój momentu. Zała... Tf, zała... Zapłacicie mi za to! Boże, ja słyszę te ryki, matko. Zapłaci ja! Ostatnia strzała z, gr- z kryształowym grotem przeszła jego serca. Faun znowu opadł na kolana, tym razem nie mając siły wstać. A! Dotknął rany, popatrzył na skrwawione palce i fioletowa krew zaczęła kapać na kwiat. Roślina od razu wchłonęła krew jak wodę i wybrała jej kolor. Może ten faun zaszczepił jakąś swoją siłę w, ty, w tym fioletowym kwiatku, jakąś energię, jakąś, nie wiem, wirusa przenoszącego się. Poznałaś historię pochodzenia fioletowego kwiatka. Umaga, to się na pewno przyda. To się, ja czuję, że to się na sto procent przyda. No proszę. Przez jakiś, przez jakiś czas patrzyłaś w pustkę, rozmyślałaś o tym, yy, co przeczytałaś. Mm, no jest to na pewno dość niepokojące i dziwne. Ale dobrze, kochani. Buziolce, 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 bardzo Was kocham. I to już na tyle w tej części, ponieważ yy, nie chcę, żeby te odcinki były aż tak długie z cieni. Będziemy sobie je dzielić i niedługo się widzicie w, widzimy w kolejnej części. Także buziolce, buziolce, buziolce i niebawem to zobaczycie na kanale. Papatki!